W akcie pierwszym, zero gry, samo życie. To mój pierwszy prosty, co łatwo przyszedł.
Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Łowieczka, to jest kolejny odcinek, chyba trzeci, czwarty. I jesteśmy tu, jak gdzieś byliśmy, czyli teraz muszę sobie przypomnieć, jaki to był wzorek, bo ja... Kwadrat. I tu, i tu, i tu. A więc ustawiamy znowu te kółeczko. Teraz powinno być perfekcyjnie, na 100%. Może nie. Dobra, musimy teraz dopasować coś. O, to jest dopasowane. Nie. To jest dobrze, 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 dobrze. Teraz kręcimy kółkiem. Haha. O mak. Nie rób mi tego. Mój drogi kolego. Chociaż to chyba nie jest raczej. Dobra, kręć. O, mamy już jeden. <laughs> Dobra. <clears throat> Ostatnie kółeczko. Tak, dobrze? Dobrze. O, już. Aha. Dźwignia. Idziemy do pań... Nieważne. Dźwigni. S? S. Zakryło mi dziurę. Nieważne. Znowu? Co? Aha. Aha. I on, kurczę, u magu będzie, kurczę, jakimś super parkurowcem, że tu wejdzie. Wow, u magu. Lol. What? What? Się w taką dziurkę zmieścił? No, nieważne. Ale chwila, moment. W taką dziurkę się zmieścił. To jaki on chudy musi być? Kurde, nie. Dobra. Nie, dzisiaj mam taki fajny humorek. Jestem szczęśliwa. Nie wiem z czego. Z tego, że chyba rodzice poszli. Pojechali. Bla, bla. Co tutaj jest? Jakaś książka. Puzzle! Coś jeszcze?
What? A to cóż to? O kurna, umagu zarąbał. To też mogę zarąbać? No cóż. Szkoda, to bym sobie podkradła coś. Obia. Co? I mamy... Grrr. Wzorki, chwila. Nie y, tylko e. E, y. Gdzie to jesteś? Jakiś to mi nie to, nie to, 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 to. I to schodki tak idą w górę, tak? To już było. Nie. Chwila. Ty. He. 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 A, okej. A gdzie są te schodki? Schodki. Bo ja tu nic nie widzę ciekawego. To, że tu jest tylko dziureczka. A chyba, że... Dobra, idziemy do tego faceta mu oddać te. Kawałki tego, jak on się nazywa. Jakiego żelaza? No jakiego? Jakiego żelaza? What? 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 Dobra. A, dobra, nieważne. Zdawało mi się, albo by przewidziało, albo naprawdę było, albo nie było, nie wiem. <coughs> Dobra, oła, moje plecy, ale... Dobra, ty. Te schody. Było za długo. Tu jest coś. A my idziemy... Dobra. I teraz to chyba było 2. 3, 2, 5. Chyba. Ty? Tyryry. A, no dobrze. No 3, 3, 3, 3, 3, dobrze. Dobrze, dobrze. Zamknę drzwi, bo przeciąg. <laughs> Ej! O, dziękuję. Bum.
Excuse me.
Przepraszam, czy jeśli trafisz na kawałki mojej układanki, mógłbyś mi je przynieść?
If you happen to come across any of my puzzle pieces, could you bring them to me?
Chwila, to nie to. A, już wiem. Masz te swe puzzle.
Czy to jest to, czego szukasz?
Does this look anything like what you wanted? Let's see.
Zobaczmy. Tak, to dokładnie to.
Yes, that's exactly what I was looking for. See how nice everything fits together?
Zobacz, jak doskonale pasuje.
Not bad.
Nieźle. To może ci się przydać.
You may find this useful.
O, dziękuję. To właśnie o to chodzi, no. Ale chwila, moment. Dobra. A to co to jakiś... Nie. Co to jest? Nieznany amulet. Mi to wygląda jak... Matko, ściszę. Mi to wygląda na, kurczę, te stonogi. Nie stonogi. Te owłosione. No na pewno nie pająki. Dobra, nieważne, nieważne. Ech. Dobra, no to idziemy, idziemy, idziemy. A tu co to? A, to tu. He? He? A, dobra, nieważne. To było chyba to. I teraz idzie. A tu pójdziemy zobaczyć. Potem wrócimy się do tamtego miejsca. Co tutaj jest? Jestem ciekawa. Co to jest? Tak ciemno jak w dupie. <gasps> O matko, <laughs> się przestraszyłam. Okej. Ale tu trzeba być cicho, bo jak nas jakiś kurczę jakiś taki złapie. <laughs> To zawór muszę zakręcić? Czy... Nie to, nie lustro, to wsadzę. Nie. Dobra, tam wracamy się tam, gdzie powinniśmy iść. No to taka ciekawość pędzi wprost niż w... <coughs> Kurde, kaszel, M? Dobra, nieważne. Idziemy. Te dźwięki są przerażające. Dobra. Co my tu mamy? Jakiś kosa... Nie, co? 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 Umagu, jesteś za niski.
Kurde. Dobra. Ale szczerze, fajnie to wygląda tak. Matko święta, przenajwyższa. Huh? Matko. Bo nieważne, myślałam, że on leży normalnie na tych schodach. To trzeba być odważnym, żeby tak iść, przepaść. Kolorowe znaczki. <laughs> A czy jakieś klucze pewnie. Psst. Dekoracja. Dobra, idziemy szybko do tego. I teraz już wiem. Ten. No i ruszaj się moście. Moście, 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 moście. Papa? Chwila, czy to, nie, zdawało mi się... Co ja mam takie zwidy, kurczę? Zdawało mi się, że widzę ten. Jak on się nazywa? Zapomniałam. Nie! Co? Co ja zrobiłam? Chwila, moment. Jakim cudem się znaleźliśmy tutaj? A nie tam, gdzie ja chciałam. Chwila, moment. Przecież kliknęłam to, co było trzeba. Lol. Wielki, to wielki. Wahahaha. Słuchawki mnie dręczą po nocach. O. Psst. Duszę się. Chociaż nie mam w czym się duszyć. Duszyć, tak, ja się duszę, nie duszę. Ja się nie dusię. Kurczę! Ja się nie duszę, ja się dusię. Nieważne. Jedno mnie ciekawi. Czy on się nie boi, kurczę, tak po krawędzi iść? Bo to, kurczę, trzeba być jakimś hardcorem, żeby tak chodzić. Bo ja to bym chodziła na czworaka. Chwila, moment, zapomniałam ominąć tej scenki, ale nieważne. Tu jest jakieś wejście. Chwila. Cóż. A, nie, dobrze. Nie, nie, nieważne, nieważne. Nieważne, po prostu coś... <laughs> Dobra. Idziemy, kurczę, mogliby zrobić, kurczę, ruchome schody. To mnie interesuje. Jakbym to Dobra.
O matko, co to było? Nieważne. Idziemy. Ktoś wszedł do pokoju. Musiałam zrobić przerwę. <laughs> Dobra, nieważne. Tu mamy... Chwila! Te. A, bo my te zarąbaliśmy. A, te, te. Te, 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 te. Dobra. Mogę już ruszać tymi cyferkami? Chwila, nie. Daj mi sprawdzić moją piękną książeczkę. Jest taki znaczek, taki, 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 taki. Czy to się zgadza? Idiot, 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 wczytaj. O matko święta, oszalałam i dźwięki mi się <clears throat> Co to było? I co się stało z lustrem? Co to? Co to? <laughs> Nieważne, ja i moje... Aha. Dobra, zaczynamy od punktu wyjścia, tak jak robiliśmy wcześniej. Pum, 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 pum. Dajcie mi te kamyczki. Pierwszy taki znaczek. Pewnie trzeba będzie do lustra, ale teraz delikatnie escape. Opsa. Chyba on musi być w stronę lustra, tak myślę. Nie escape. <laughs> Tendencja do naciskania Z. O, follow the. Dobra, teraz taki jakby... Dobra. To nie to. To nie to. O, jest tu. Aj, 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 karamba. O. Aj, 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 aj. Chwila, T, T. Nie klikaj escape. Teraz taki jakby krzyż. A, dobrze. Krzyż mamy tu. Dobra, następny to jest co? Jakby łódka. Jest jakby łódka? Nie. Jakby łódka? Jakby łódka? Nie. A mama. No, halo, niby łódko, bo ja jestem ślepa. Kurczę, jak to ma być, jak to ma wyglądać? A. Aha. Spoko. Następny wzorek to... Okej. <clears throat> Czyli ten ma być. Uhuhu.
Te dźwięki są bardzo przerażające. Ja nic nie wklikam. Nie będę nic klikać, bo jeszcze zepsuję jak to ja. Wow. O, dźwigienka. Jaka magia. I mogę iść tutaj? Lol, to mi zamknęło. Ja mogę iść. Mogę iść. I przez tą dziurkę. Ściszę trochę. Mogę. <laughs> Dobra. <laughs> Te dźwięki. Przez dziureczkę. <laughs> Bez skojarzeń mi tu. I jesteśmy. I do dźwigienki chyba. I co ta dźwigienka nam zrobi? Jeszcze raz dźwigienka? Wow! Lol. <laughs> O, fajnie. Ale lele. Oho, idziemy do dziurki czarnej. Haha. Wow. Jakieś znaczki i dziureczka. Opcja do góry. Czemu nie mogę iść? Oj, mogę. Jednak mogę. Ha. Co to jest? Pytam się. Chwila. Wiem. Na pewno jest w tej książeczce. No nie. Tu nie ma. <clears throat> O, jest. X, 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 X. Wow, zniknęło. <laughs> Dlaczego nie mogę tym już kręcić? To jest dobrze ustawione, czy co? Chwila. I... A. Nie no! Dwa razy escape i nic się nie stało. D. A, pa, pa.
Ktoś się zbliża na górę. To ja robię przerwę. Dobra, <clears throat> jestem, powróciłam i teraz sprawdziłam, jak to zrobić. <laughs> Bo trzeba szukać pomocy, teraz już wiem. Patrzcie. I patrzcie. Dwa razy. <laughs> Chwila. A więc jedynka. D, D, D. A, w dupę. On jest niemożliwy, po prostu niemożliwy jest. Po prostu on jest niemożliwy. O matko, z tego wszystkiego straciłam mój kochany humorek. Nie wiem, naprawdę nie wiem. Musiałabym to zobaczyć. Chyba wiecie co? To ja zrobię potem. Matko, te dźwięki. Więc pożegnamy się tutaj. Tak, tutaj. Tak, tutaj. Tutaj. Więc trzymajcie się... Idźmy stąd. Trzymajcie się, hej, na razie. Para, para, para. Trzymajcie się, hej, na razie. Pa? Pa. Hej.